Cześć, jestem nephrennn i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Trio. Ze mną jest...
breddaman?
E, no ale właśnie, jeżeli chodzi o trio, to tym razem jest, że tak powiem, nie do końca, ponieważ Syrion ma kontuzję ręki i się kuruje, więc e, to jest taki odcinek specjalny, w którym po prostu chcielibyśmy pokazać, co razem z Breddamanem zrobiliśmy na wyspie pod, e, podczas jego nieobecności. E, I to będzie taka nasza właśnie baza do kolejnych odcinków, co tutaj stworzyliśmy i co się w ogóle pozmieniało, a zmian jest chyba bardzo dużo, prawda?
Tak.
E, no więc tak, to jest pierwsze właśnie nasze wejście do domu. Cały teren jest ogrodzony takim żywopłotem, czy tam martwopłotem, jak kto woli. E, no i tak, po wejściu tutaj mamy pierwsze zmiany. E, ogród oczywiście wcześniej tutaj był, czyli nasza taka mała farma. Pszenica oczywiście, czy tam zboże jakieś, no i... E, co to jest? Trzcina. Ale tak, co się zmieniło? Po pierwsze mamy właśnie o wiele fajniejsze schody, one są poszerzone. Tutaj nie pokazuję z prawej strony, to jest niespodzianka na potem. I teraz tak, no może wnętrze domu najpierw pokażemy.
Tak, tak.
Co tam się pozmieniało. Więc tak, mamy takie bajery ala właśnie te lampki zapalane. To zrobił nam breddaman, nasz inżynier domowy. No to jakieś roślinki posadzone, nie wiem czy one były wcześniej, chyba ich nie było. No jakieś obrazy się pojawiły. Pięterko bardzo fajnie wygląda, to pokażę. O, tu mamy kominek, on jest jeszcze w trakcie kończenia, więc nie, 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 to, to nie jest finalny, że tak powiem, finalna jego wersja. No ale tutaj mamy jakieś oczywiście lampeczki porobione, tu jakieś obrazy. Bardzo fajnie to w nocy wygląda, naprawdę fajnie jest to oświetlone. No i oczywiście tutaj mamy stół do e, zaklinania, jak widać. E, no i na zewnątrz to chyba jakichś większych zmian nie było, nie? Mogę, poka- mogę pokazać z góry, jak to wygląda właśnie teraz wszystko, bo to jest akurat fajne.
Nie wiem, sądzę, że nie.
Tu nie pokazuję, co tam jest dalej.
Już pokazałeś.
No kawałek, dobra, cicho. E, tak to wygląda z góry. I to jest właśnie to, co tutaj będzie widać teraz, coś takiego. To jest to, co właśnie, nad czym obecnie pracujemy. To będzie pewnie za jakieś dwa odcinki skończone. To jest nasz, nasz system podróży nad całą wyspą. To tak naprawdę tutaj się ciągnie ta kolejka. I to jest jeszcze tam daleko, daleko, daleko. No, po prostu nad całą wyspą się rozwidla. Na razie nie chcę zdradzać jakichś tam większych szczegółów, pokażę zaraz kawałek. E, tak jak mówię, to będzie za jakieś dwa, trzy odcinki już skończone, więc wtedy pokażemy całość. No i nasz ostatni odcinek w ogóle skończył się na tym, że mieliśmy wybierać się gdzie?
Do Netheru.
Tak jest, do Netheru mieliśmy iść. Wtedy razem z, właśnie z Breddamanem i Syrionem, tutaj to wciskam, e, zdobyliśmy obsydian, który... O Jezu, właśnie tak jest, jak się wciska. <laughs> Zdobyliśmy obsydian, który nam, e, miał nam pomóc w stworzeniu tej bramy do właśnie do Netheru. E, ale żeby było ciekawiej, to my nie zrobiliśmy sobie po prostu tutaj na środku, że tak powiem, podwórka tej bramy, tylko zrobiliśmy odpowiednie miejsce. E, I teraz tak, tutaj właśnie mieliśmy taki stół przed domem, zrobiliśmy z tego bardzo fajną altanę. Oczywiście jest oświetlona. Bardzo fajnie to w nocy wygląda, teraz będzie widać. Takie miejsce, powiedzmy, o relaksu.
Co dalej? Tutaj jest oczywiście wszystko ogrodzone żywopłotem. I to jest właśnie nasze zejście do Netheru, które stworzył breddaman. To jest jego projekt. Tak? Troszkę się napracowałeś.
Tak, tak.
Pokażę, jak to wygląda. Tutaj mamy jakieś kraty na, na ścianach, żeby było bardziej klimatycznie, tak jest.
Klimatycznie.
No i tutaj właśnie jest tajne przejście, które trzeba aktywować, wciskając przycisk. I zaraz się powinno zasunąć, tak jest. No i to jest właśnie sala, która jest wejściem do tego drugiego wymiaru. Czyli wygląda to na pewno lepiej, niż gdyby to miało po prostu stać gdzieś tam przed domem. Ma takie swoje specjalne miejsce, fajnie oświetlone. No ale oczywiście teraz nie będę wchodził, bo to będzie temat na kolejny odcinek, kiedy będzie z nami już Syrion, kiedy się wyleczy z tej kontuzji ręki. O, dostałem drzwiami. Jak ty je zrobiłeś. Dobra, i pokażemy jeszcze kawałek tej... A nie, jeszcze mamy jedną rzecz do pokazania. To jest tak, po pierwsze, tutaj nasza farma owiec, musieliśmy troszkę to przebudować. Ogólnie to chyba będziemy musieli zrezygnować z tych płotków, bo po prostu te owce przez to przechodzą. Nie wiem, ja to normalnie deskami proponuję zabudować, żeby nie wychodziły. I teraz tak, owiec trochę jest... Wie... Cholera, pouciekało znowu. Tych owiec tu było tyle, że nie dało się przejść, no bez jaj. Poczekaj, to ja... Won mi stąd. Ja muszę jedną rzecz szybko zrobić. Później nam znowu pouciekają, zalogujemy się, nie będziemy mieli ani jednej owcy, to dopiero będzie lipa. Miałem... O, nie mam zboża. To szybko kilka owiec rozmnożymy. Zawsze taka rezerwa będzie, nie? Hmm. Mogę wyskoczyć. Sprzątam dom cały Boże. Wystarczy?
Tak, wystarczy.
Czekaj, zasieję. Tutaj wpadło. Co to mnie?
O.
O! Co za... Skąd to się wzięło?
Drzwi sobie otwarte.
A, ale jaja, no.
Już nie siewaj teraz, Boże kochany. Zrobić odcinek piosenki.
Co mówisz?
Nie, nic.
<laughs> Zasieję. Nic mi to nie gadaj. Dobra. Rozmnożymy owce szybko. Tutaj wezmę to, wyłączę, bo się oblecą jak, jak muchy gówno. <laughs> Czekaj. Dobra, jedna para. Wesoła, teraz druga. No gdzie mi się... Dobra, i trzecia. Raz, dwa do roboty. To chyba więcej... A, jeszcze tutaj dwie. Kochanice, dobra. To powinno teraz być dobrze. No bo te owce jakoś przeskakują, nie wiem, ja widziałem nawet po tej altanie biegały. I dobra, jeszcze jedna rzecz, którą będziemy właśnie robili, to jest pomysł na najbliższe odcinki. Tutaj mamy... <clears throat> O, właśnie. To no, nie wiem, w środku była, czy na zewnątrz? To jest taki, powiedzmy, no na razie bardzo prymitywny basen. To chcemy fajnie zrobić. Mamy już do tego materiały nazbierane, czyli od groma wełny różnej kolorowej, więc tu będzie taki fajny naprawdę basen, ale nie wiem, jacuzzi czy coś takiego zrobimy. Nie wiem jeszcze. I właśnie pokażę wam kawałeczek tej kolejki, jak to będzie wyglądało. W ogóle na czym to polega. Mamy takie kluczowe miejsca na wyspie, typu właśnie kopalnię, ta nasza stara tak zwana kopalnia Inowań, może nie będę jechał, tylko przejdę się. Eee, oczywiście fajnie wszystko w nocy wygląda, jest oświetlone. I to jest tak, to jest, tutaj jest pierwsza kopalnia właśnie, do której chodziliśmy blisko domu. Eee, więc tutaj będziemy po prostu mieli dojazd kolejką zrobiony. Eee, Tory będą ciągnęły się o wiele, wiele dalej. To jest ogólnie fajne, że nawet na, naprawdę chodząc na piechotę po tych torach, już nie, nawet nie mówię o wagoniku, jest o wiele szybciej niż tam przedzierać się przez dżunglę czy przez wodę. I wszystko jest właśnie fajnie zrobione na całą, na całą wyspę, do tych wszystkich miejsc, które nam są potrzebne. Tutaj się naprawdę kupę napracowaliśmy z Bredamanem, prawda?
Tak, tak.
Eee, aha, tutaj tego nie pokażę, to jest fajne właśnie, daleko się ciągnie. Zresztą breddaman się już przejechał <laughs> tam i spadł, bo to jest jeszcze niezakończone, ale tam dalej, no niespodzianka to będzie. Tutaj zrobimy sobie jakieś, nie wiem, jak to zrobić. Hmm, trzeba będzie schody do kopalni jakoś rozciągnąć. Tu jest jeszcze część nieoświetlona. Tam się ciągnie dalej w prawo. I tutaj do takiego fajnego miejsca, które też pokażemy właśnie w kolejnym odcinku. Dobra, ja może pójdę stąd, bo tam od groma potworów się respi. Póki co jeszcze właśnie nie mamy wszędzie barierek, więc to też trzeba będzie zrobić. No i te tory tam dalej, o tam o, będą się ciągnęły z drugiej strony wyspy. Tam mamy również kopalnię i taki ogólnie bardzo fajny teren. Planujemy coś tam wybudować, ale to również jest tajemnica. Oprócz tego mamy wybudowaną jedną rzecz też fajną, której jeszcze nie pokazaliśmy, na którą troszkę siedzieliśmy. Taki bardzo fajny mechanizm służący do niszczenia różnych rzeczy, ale to również pokażemy, jak już pewnie będzie Syrion. Czyli jak widzicie, tak naprawdę na tej wyspie sporo się działo, że tak powiem, jeżeli nie, kiedy nie było odcinków. No i tylko czekamy po prostu na Syriona, jak będzie w stanie grać. Wtedy dalej Minecraft Trio rusza, więc wszystko sobie zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Teraz pokażę może z góry, jak to wygląda fajnie, oświetlone te tory. Cyk.
A, wchodzimy na górę. I teraz tak, cały domek wygląda tak, bardzo fajnie to wygląda z góry. Tam właśnie ta altanka jest oświetlona. Tutaj jest fajnie e, tymi lampami oświetlony pokój. I te tory. To właśnie rewelacyjnie się prezentuje. Tam już dalej pochodni nie ma, ale wszystko podokończamy oczywiście i będziecie mogli to podziwiać już w pełnej krasie. Naprawdę fajne. No i tak jak mówię, pomysł z tym się zrodził tak naprawdę, bo ciężko było się nam przedzierać przez tą dżunglę, a teraz jest po pierwsze bardzo fajne, a po drugie nawet można, że tak powiem, wagonikiem się przejechać i sobie pozwiedzać wyspę, bo to się ciągnie aż tam dalej i z tej strony wyspy. Czyli cała dookoła jest, że tak powiem, posiana, otoczona torami. No i tak wygląda ten pokój właśnie, jak już jest oświetlony w nocy, bardzo fajnie. Te lampki są dość, dość fajne, jasno świecą. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek specjalny. E, dziękujemy Wam za uwagę i no oczywiście zachęcamy do oglądania dalszych odcinków. Powinniśmy, mam nadzieję, za tydzień już normalnie Minecraft Trio nagrywać, tak?
Tak, myślę, że już się wykuruje Syrion.
Dokładnie. A jak nie, to po prostu będzie jako statysta, ale podejrzewam, że pojawi się, będzie mógł mówić, bo po prostu ma problem z ręką, nie jest w stanie e, operować myszą teraz, więc no, gra nie ma sensu. Chociaż on w sumie i tak nic nie robił. <laughs> Tylko robił nam za, za takiego tutaj obiboka. No dobra.
Pachołka takiego.
<laughs> Dokładnie. No ale tak jakby nie było, jest trio, musi być trio. Takie są założenia tej serii, więc nie będziemy tego zmieniali, nie będziemy robili duo nagle z trio, nie?
No tak, nie ma sensu.
Albo nawet solo. Tak jest. To dziękuję za uwagę jeszcze raz. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Cześć.